Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i naprawi wszystko. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Kończy się drugi tydzień Adwentu. Rozważamy słowa z Ewangelii według świętego Mateusza, a dziś sobota, jakby ktoś nie wiedział, piętnastego grudnia. Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Popatrzcie, że tak mało rozpoznajemy czas naszego nawiedzenia. Jezus tyle razy przychodzi do twojego serca, przychodzi, by się z tobą spotkać. Konkretnie w twoim życiu. Niekoniecznie tylko w Kościele, bo wielu ludzi sobie myśli, że Jezus jest obecny tylko i wyłącznie w Kościele, że modlić to się można tylko i wyłącznie w Kościele, że w moim pokoju, w moim życiu, nie wiem, jak idę chodnikiem, jadę samochodem, jadę tramwajem, autobusem, pociągiem, że tam z Jezusem rozmawiać nie mogę. Znam takich ludzi, którzy się modlą tylko w Kościele i jakoś nie czują, żeby Jezus chciał się z nimi spotkać w ich własnym domu, a już na pewno nie w sercu. Jezus przyszedł do ciebie już tyle razy. Który to już jest adwent w twoim życiu? Które oczekiwanie na Boże Narodzenie? A może Jezus przyjdzie w tym roku już po raz ostatni do ciebie i pragnie się z tobą spotkać? Bo często sobie mówimy, my jeszcze mam czas na nawrócenie, mam jeszcze czas na spotkanie z Jezusem, mam jeszcze czas na modlitwę, na spowiedź, na mszę świętą. I tak to odwlekam. A w ostatnim nawet tygodniu słyszałem o tylu wypadkach, niekoniecznie starszych ludzi. Chłopak zginął, miał dwadzieścia cztery lata. Kobieta miała czterdzieści lat. W różnym wieku odchodzą ludzie. Także w Centrum Zdrowia Dziecka umierają dzieci chore na białaczkę. Ale każdy z nas powinien sobie uświadomić, że Jezus do mnie przychodzi bez względu na to, czy jestem chory, na chorobę nieuleczalną, czy też jestem jeszcze zdrowy w pełni sił. Jezus chce się ze mną dzisiaj spotkać i On przychodzi.
Staraj się żyć pięknie. Staraj, staraj się żyć pięknie jak w jasny dzień. Otwieraj okna swojego życia, otwieraj okna swojego serca, bo Jezus czeka. Otwórz drzwi własnego serca, bo klucz jest po Twojej stronie. Otwórz, wpuść, a Chrystus będzie z Tobą wieczerzał, a Ty z Nim.